Jeśli chcemy znaleźć nasze zdjęcia po imprezie i przesłać je dalej, to na pulpicie mamy zdjęcia myślnik skrót. I tutaj będzie nam, w zależności od tego, którego dnia otworzymy, stworzy się folder z datą, jeżeli odpalimy program. I w tym folderze z datą będą nasze zdjęcia. Tutaj wszystkie się zapisywały. Jeżeli mamy w tym folderze z datą tutaj pierwszym będą zdjęcia w ramkach, takie jakie zrobiliśmy tam na przykład z trzema zdjęciami na jednej ramce. Mamy też tutaj originals i tutaj będą zdjęcia takie bezpośrednio zrobione przez aparat, takie pojedyncze, każde ze zdjęć z osobna. I obydwa te foldery możemy sobie później pobrać na pendrive'a, wysłać przez dysk, przez WeTransfer, więc w taki sposób możemy szybko po imprezie zgarnąć wszystkie nasze zdjęcia.